No siems, tu NinjaGuś, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, no i dzisiaj recenzja zestawu jeden zero siedem siedem trzy. Tak więc zapraszam. Na początek zacznijmy od omówienia pudełka. Tutaj tak się to prezentuje z przodu. Tak wygląda ta strona, tutaj jest taki fajny kaczor Donald. I ogólnie te postacie są fajnie rozmieszczone, bo tutaj jeszcze jest Pluto, a z tej strony myszka Miki i myszka Mini. No i z tyłu jeszcze Mini Daisy. No więc tak, w środku jest wiele ciekawych elementów. No, może nie jest jako, ich jakoś wiele, ale ten zestaw jest dosyć tani. No jest to chyba najmniej opłacalny zestaw z, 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 tej, z tej fali Mikiego. No ale i tak bardzo się opłaca. No ale zajrzyjmy do środka. No więc tak prezentuje się zawartość pudełka. Ja sobie zamknę. No i co tutaj mamy? Worek numer jeden, bardzo ciekawe klocki, tu jest nawet już ta główka mini. Numer, worek numer dwa, tak się prezentuje. I chwilę. Tutaj luzy mamy ten element od autka i warto zauważyć, że to jest od razu wszczepione, te elementy. No i taka kartka to jest taki, no nie naklejka, tylko taki element, który sobie tam będziemy zakładali jakoś. No i dobra. Mamy tutaj dwie instrukcje, aby mogły składać to dwie osoby, na przykład jedna osoba składa sobie tę konstrukcję, a druga tę. Ja to złożę samodzielnie. No i teraz cięcie, a wy zobaczycie efekt końcowy. Jeszcze zapomniałem wspomnieć o instrukcji. Pewnie każdy już wie o tym, jak, jak ona funkcjonuje. Czyli, że teraz tu jest taki pasek, pasek tego, jak nam idzie i tutaj myszka mini sobie będzie łaziła. No i oczywiście te elementy są tak na rączkach poukładane. Ciekawe, jak mi się będzie składało w ten sposób. No ale ogólnie chciałem pokazać, jak to się wszystko prezentuje. To jest taki słabszy papier, więc lepiej uważać z tą instrukcją. No ale dobra, czas zacząć budowanie. Szczerze mówiąc, dostałem coś powyżej moich oczekiwań, a składanie było serio przyjemne i nie, nie pamiętam, kiedy ostatnio mi się tak przyjemnie składało. No i powiem tyle, że ten sposób instrukcji tych czterech plus jest bardzo dobry. Bo jak są te normalne instrukcje, no to tam u góry pisze, ile sztuk danego klocka potrzebujesz. No ja, no i, no i ja to zawsze przeaczam i po prostu sobie patrzę, co się na rysunku zmieniło. I często w jakimś mniejszym elemencie zapominam. A tutaj na ręce jest pokazane, ile tych klocków jest potrzebne, jeszcze takie większe, dzięki czemu można łatwo zauważyć. No jeszcze ten pasek progresu się przydaje, bo wtedy wiem, jak daleko stoję. No ale po, poza tym na minus dodam, że tutaj bardzo często są dwie strony po to, aby jeden klocek doczepić. To akurat jest duży minus. Zacznijmy tak powoli od elementów zapasowych, no i wypadają dobrze. Dostajemy ten taki kremik, nie wiem jak coś, nie, nie, nie wiem jak to nazwać, takiego kwiatka, to nie pamiętam, jak ten kolor się nazywał. Dostajemy również takiego kwiatka oraz winogrona. Może tych elementów zapasowych nie jest jakoś dużo, no ale sam zestaw też nie jest duży, a elementy dali nam całkiem dobre. No ale teraz tak, konstrukcja zapychacz, jak każda inna. No, elementy z niej są nawet fajne, no i podoba mi się ten taki żółtawy krab, to, to na pewno na plus. No ale ta konstrukcja tak zapychająca jest dosyć niestety. No ale dobra, teraz przechodzimy do tego. Jest to taki stojak, no i tutaj jest duży plus, bo mamy takiego tajla z nadrukiem pokazującego nam lody oraz tego tajla z głową myszki Miki. Naprawdę fajny klocek.
No i ogólnie podoba mi się, jak to jest zamocowane, bo to jest w taki sposób, jak, jak pewnie widzicie. No i fajnie to tak stoi, podoba mi się. No ale przechodząc teraz tak, do samochodu. Może jest to auto cztery plus, czyli tak nie jakoś wielkie, ale podoba mi się. Tutaj mamy jeszcze deskę surfingową i jest tutaj wiele ciekawych elementów. Jest na przykład taki tile. No jeszcze mamy cztery koła, ten duży element. No i to autko, jak na konstrukcję cztery plus, serio nie jest złe. Może tak zbyt dziewczęce trochę, no bo wiecie, kwiatki i inne takie. Ale mi się podoba ten samochodzik taki. No ale dobra, kolejna konstrukcja. Tylko Daisy wyjmę, bo figurki na końcu. No, może, może nie jest jakoś dobra, ale z, z figurką chyba lepiej wygląda. Tutaj by się coś pojawić mogło. No może i biedna, ale i tak mi się podoba. Tylko jakby tutaj coś było, to by było jeszcze lepiej. No, no jedynie na minus dam to, bo, bo ten dach jest taki prze-, prze-, przeźroczysty. Mogli dać w pełni różowy, taki, wie, wiecie o co mi chodzi. No dobra, mini wyciągam. No i jest sklepik, chyba najlepsza konstrukcja, zarazem największa. U góry zastosowano coś takiego, nie wiem czy to jest dobre, bo jakby to składał czterolatek, to chyba jednak by musiał prosić o ro-, rodzica o pomoc. Mimo że to się wkłada łatwo, no to... <clears throat> Ale tak, są tutaj zastosowane ciekawe elementy, które się mogą mocno przydać. Sami zobaczcie, jakie tutaj są. Fajne takie. No i to co? Tutaj są jeszcze listki, te kwiatki. No i bardzo ciekawe elementy, szczególnie tutaj, że jest nadrukowana kasa oraz wiele klocków w takich kolorach oraz tutaj otwierana lodóweczka na winogronko. No i jedynie tutaj bym coś dodał, bo jest to taki mniejszy minus. No ale z tej strony to nie wy-, to nie wygląda źle, szczególnie jak tutaj sobie postawimy mini i to tak wszystko ładnie zasłoni. No i mini figureczki. Szczerze mówiąc, ten mini bym jakoś inaczej zrobił, tak bardziej na różowo, mimo że cały zestaw jest tak, e, na różowo wyżygany. No ten taki żółta, żółty do niej nie pasuje, albo chociażbym dał żółtą kokardę, też by było lepiej. No i tutaj mamy jeszcze takie winogronka z takim fajnym rożkiem. No z tymi spódniczkami też czterolatek mógłby mieć problem, no ale co, nóżki fajnie nadrukowane, odlew głowy cudowny. No a z tyłu też to się ładnie prezentuje, jeszcze ta sukienka takie kropeczki ma. No i teraz Daisy, odlew głowy przekozacki, chociaż wydaje mi się taki dziwny i to bardziej na kaczora Howarda wygląda, <laughs> szczerze mówiąc. No ale co, fajnie nadrukowana, nóżki też super. No jeszcze tu jest ten taki kielich, no i co? Teraz do podsumowania. Na początku trochę zjechałem to zestaw, że się tak mniej opłaca z tych wszystkich, no i dalej tak uważam, bo te inne serio lepiej mogą wypaść, ale serio nie jest źle. Te konstrukcje, mimo że są takie proste, to i tak mi się podobają. No i te cztery plusowe zestawy też są fajne, tu mam wszystko ładnie pokazane, instru-, instrukcje, z instrukcji się przyjemnie składa. No i co? Polecam kupić ten zestaw, szczególnie kupić w internecie w dobrej cenie. Ja kupiłem akurat w cenie katalogowej w sklepie. No ale jak dorwiecie go w dobrej cenie, to tutaj macie wiele ciekawych rzeczy. No jeszcze pozostaje pytanie, dla kogo jest ten zestaw? No bo muszą sprawić wielką frajdę czterolatkom, dla których jest przeznaczony, ale też jest dobrym wyborem dla tych, którzy są fanami myszki Miki, zbierają takie zestawy, albo chcą mieć dużo nadruko-, nadrukowanych tajli, które są bardzo fajne i takich specyficznych główek.
No, no ale co, myślę, że przekonałem was do tego zestawu dosyć, no więc ja już się z wami żegnam i pa pa.